Halo, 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 Michale.
Halo, ja.
Halo, halo, Pawle, jak mnie słyszysz? <laughs>
Wspólnie będziemy komentować to spotkanie.
Dobra, kij z tym.
Królewscy kontra Manchester United i oczywiście...
Kurewscy.
O, ja nie mam. O.
Bo wyłączyłem.
A, ty spryciarzu, ty jeden.
Widzisz? Widzisz? O ty skurczysynie! Goń go! No.
Pa jakie.
Oszałamiająca liczba, ale pamiętajmy, że było to w czasach, były sektory stojące, a zasady bezpieczeństwa nie były tak rygorystyczne.
No, rożny!
Widzisz? To była zacna informacja.
Uderzenie w stronę bramki.
Prawie zabiłem kogoś.
Kroos. Benzema. Cristiano Ronaldo teraz.
O, jak mnie w ryj zaje...
Ziemi! Tak, bardzo dobrze. Jęczę!
No co?
Blisko było,
<laughs> Marcelo jeszcze!
było bardzo blisko.
Nope.
No, prawie ci się udało, prawie. Nie, powiem ci, zaskoczyłeś mnie. W tym momencie mnie zaskoczyłeś. Czy jakaś akcja będzie w tym meczu, czy będziemy tak sobie kurna podawać piłkę, jak tumany po prostu.
Nie! Ale to w tej FIFA o to właśnie chodzi, żeby podawać do siebie.
Kurde! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje w ogóle? Ja nie wiem, po prostu... Jak tu padnie bramka, to po prostu, nie wiem, podaniem.
No! A, biegnij!
Dobra, łap.
Biegnij!
Dobrze. Dobrze. Ale jebać. Aha, tam breaka sobie zrobili chłopaki.
Ja myślę, że zrobią co innego niż... What? Uuu. Widzisz, koszulka Rooneya ci nie pomogła w tym meczu. <laughs>
No! Kurde! Piękna gra miała być! Pięknie będziemy grać! Pięknie! Nie no, pan ja z tobą gra jest świetna po prostu.
Chcieliście dobrze, wyszło jak zawsze.
Dobra, ja idę atak, bo już po prostu ile można.
Mata.
Fajnie, że do tego podawałem. Ale widzę, że idzie tobie tak jak mi.
No bo nie mogę, no właśnie, no nie ma ani ja nie tracę gola, ani ty nie zdobywasz, no.
No brawo, świetne wyjście z wody.
No stracę, bo przecież...
No, no kur...
Chłopie, człowiek mikrofon cię zaskoczy.
Manchester United rozpoczyna.
Kurna, lżej, lżej podawać, bo jeszcze przypadkiem dojdzie to podanie.
O, już myślałem, że odebrałem.
No, już się tam podnieciłeś.
No pewnie.
Już widziałeś tą kontrę. Widziałeś, co nie?
No przełącz się na niego.
Po co?
Czekaj, bo tam faul był, nie wiem czy widziałeś, sfaulowałem ci gracza.
Tak, wiem.
O, ty skurczysynie. Nie, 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 nie. Nie.
W końcu akcja jakaś była przy bramce.
No.
Człowiek mikrofon, biegnij!
Wspaniała wrzutka.
Oj, za nisko.
Cygan po gros.
Brawo, brawo, brawo.
Miało być głęboko. Jak Bartek Wule.
Co? O! Lekko go dotknął.
Przepraszam cię, jak Bartek w co?
Lekko.
Jak Bartek Wule.
Chyba w psa.
To mógł być niebezpieczny rzut wolny i naprawdę
O,
Zobaczmy tą powtórkę, gdzieś tu kopnął.
Ewentualnie w deskę, jak sobie wywiercił dziurę.
No, piękny strzał, jak widzimy, z rzutu wolnego i
No, było blisko.
Toni Kroos.
O fuck, biegnij! Karim, biegnij!
Uderzenie Benzema.
Dobrze.
No, co on zrobił?
Bardzo dobrze. Co? Bardzo dobrze.
Ja
Przewrócił się o trawę.
A masz Pepego wystawionego?
Chyba nie wiem.
No szkoda, bo by tu młotkiem.
<laughs> Kosta by mi się przydał.
Rożny dla Manchester United.
Nie. A, to myślałem, że coś widzisz, no nawet gówna sytuacja była. Gdzie? Gdzie?
I mi zabrał.
Czekaj, czekaj, gdzieś widziałem.
O, patrz, trofeum.
O, gorąca piłka!
Ale ciekawe, o co w tym chodzi.
Nie wiem.
No! No! Nie!
No!
Mamy!
Jest!
Nie ma! Pozdro! Pozdro 500! Pozdro 500!
Szajse mówisz?
Dobrze, udane czyste odebranie piłki.
Nie wiem, to może czysto, bo przecież...
Ja taką plakietkę szajse widziałem na jednym z polskich autobusów, to w sumie.
Spalone, spokojnie. Spokojnie. O! Ojej.
O kurwa! O kurwa!
Brawo. Kończy.
Aaaa!
Kończy, kończy dobrze. Spoko, nie, spoko, spoko.
Brawo! Zostałeś mistrzem paraolimpiady.
Masakra.
O, jest!
Ja to powinien masakracja.
Czekaj, teraz Chelsea.
Nie, spoko. No ale dzięki za mecz.
<laughs> Przynajmniej raz wygrałem z tobą. <laughs> W ostatniej kurwa sekundzie.
Nie, muszę z ustawienia ogarnąć, bo... Dobra.